Piąteczka. Zobaczcie, mamy dwie paczuszki. Jedną, drugą. Jedną rozpakowaliśmy, drugą nie. A co tu się wydarzyło? A no, bo już wam opowiadam. Majster postanowił zaoszczędzić, kupić tańszy prysznic. No i zamówił se przez internet. No, będzie piękny, będzie pasował do złotych umywalek, będzie złoty, elegancki, tego, profesjonalnie i w ogóle super. No, paczka przyszła, żony nie było w domu, mnie zresztą też. Kurier zostawił, zabrał pieniążki, pojechał. Żona przyjeżdża, oj, zamknę tutaj do części sypi-, sypialnianej. Chyba kot weszedł, ale to później go wypuścimy. Żona rozpakowała, no i złoty. Piękny, złoty kolor. Black. Mhm. Mówimy, dobra, mogło się pomylić. Firma, ktoś kto pakował, spoko. Dzwonimy. Dobra, nie ma problemu. Pomyłka nastąpiła, przesyłamy. Reklamację sprawnie załatwili. Dwa dni, może trzy, kurier z następną paletą. Miał oczywiście tą paletę zabrać, zlecenia nie miał na zabranie tej palety. No i co dalej się okazało? A no dalej się znowuż okazało. Żona otwiera paczkę i na drugiej paczce co jest napisane? Tak samo black. Super. Dobra, mówi może tylko karton po innym prysznicu. Otwiera do środka. No nie, czarny. Spoko. Super firma, mówię wam. I jeszcze wiecie, co na koniec zrobili? Na koniec jeszcze próbowali zwi-, zwalić winę na nas, że to jest nasza wina, bośmy nie otworzyli przy kurierze. A to co, jakbym przy kurierze otwierał, to by był złoty? Przecież by nie był złoty. Oczywiście firma przepraszała, to się więcej nie powtórzy, to pierwszy taki wypadek. Heh, już gdzieś to słyszałem. Nawet już pakowacz miał być zwalniany. Aj Boże, Boże. Że też ludzie wierzą w takie głupoty. No ale dobra, wracając do tematu. To też jest czarny, nie będę go otwierał nawet, bo nie ma sensu, bo tutaj chłopaki go zapakowali, tak. Mnie wtedy nie było, miała być paleta naszykowana, to był ten pierwszy prysznic, ten drugi przyszedł. No na tym niestety też jest napisane, tak jak widać, otwieraliśmy, wszystko czarne, tak. A tu nie będę wam pokazywał, bo nie będę tych styropianów rozrywał, nie, ale, ale naprawdę, naprawdę jest czarny, no. Może tu będzie widać. Gdzieś to było widać w którymś miejscu, nie?
Już nie chcieliśmy go otwierać na... A, akurat na róg ten jest na dole, nie? Albo go otworzymy. O, widać ładnie. Czarny kolor piękny. Listew i wszystkiego. Zaraz go tutaj ostreczujemy. I niech jedzie to w diabły z powrotem do tej firmy nieszczęsnej. Ogólnie wydawało się, że duża firma, że nie będzie problemu, a, a wyszło jak zwykle, tak? Jesteśmy z dwoma prysznicami, z dwoma kabinami, nie z dwoma prysznicami, przepraszam. Zawsze Polak skąpy chce zaoszczędzić, no i wychodzi później jak wychodzi. Na szczęście nie trzeba za wysyłkę płacić, bo to nie z naszej winy, tylko z winy firmy przecież, nie? Dołożyłem tylko rolkę strecza. No i trudno, przeżyję to jakoś. Może macie pomysły jakieś, e, gdzie warto kupić e, właśnie kabinę prysznicową. Interesuje nas tutaj wymiar najchętniej, no to sto dwadzieścia na sto, może sto dziesięć, nie? No i chyba już w końcu tak ostatecznie chyba zostaniemy przy tym czarnym kolorze, mm, bo później z tymi złotymi jest masę problemu, nie można sobie dobrać, e, dobrać baterii podtynkowej, takiej fajnej, nie? E, bo jest to dosyć, no, niepopularny kolor, tak? Najpopularniejszym to wiadomo srebrny, e, a tutaj czarny jeszcze jest gdzieś tam, gdzieś tam w miarę, w miarę dostępny, a z tym złotym no to zawsze problem, a już jak coś jest, to już takie pieniądze krzyczą, jakby to faktycznie było złotem pokryte, nie? Także tak to wygląda. No mówię, no tutaj kurde, uczcie się angielskiego, nie? Bo to czasami pomaga. Widzicie, nawet taka głupia fucha jak magazynier, nie? No czy to można taki black pomylić z gold? No wątpię w to. Hm. No dobra. Mam nadzieję, że tutaj nikt nie będzie mnie ścigał, oskarżał, żadnej firmy nie ma, tak, patrz, sprawdzałem już e, wcześniej na tym, na właśnie opakowaniu, czy, czy, czy nie ma żadnych metek nigdzie, nie, e, firmowych i tak dalej, i tak dalej. Nauczony doświadczeniem e, już gdzieś tam właśnie unikam takich rzeczy, nie? Także cóż, rada dla, dla, dla potomnych, uważajcie, jak kupujecie przez internet. <laughs> Dobrze, że to nie przyszły cegły. <laughs> No i dobra, mamy to. Jedziemy, poczekajcie, zobaczę sobie, czy, czy kamerka działa. Działa. Dobra. O, no i dobra. Podjeżdżamy. Zobaczcie, aż miło teraz wsiąść czyściutko w maszynce. Dwa tygodnie niepalony, ciekawe jak zagada. Na mrozach stał. W sumie dużych nie było, ale, ale zawsze coś.
Minerały w wysokich dawkach. Fitowaryna kompleksowo wzmacnia organizm. Jod i selen wspomagają prawidłowe funkcjonowanie tarczycy. Nie muszę martwić się całkowicie sylwetką.
Dobra.
Wyciąg z winogron pomaga Trzymać lasy. Dla kobiet zawiera też wyciąg ze skrzypu polnego, który
Dobra. No i mamy to. Możemy powoli się tułać.
paznokcie zdrowe.
Jedziemy, te paletki zabierzemy. Mógłbym przez stodołę przejechać, ale stwierdziłem, że jednak nie. Że przez stodołę nie będę przejeżdżał, bo tam błoto duże, nie? Także lepiej będzie mi przejechać sobie dookoła. Nie będę już tego podwórka rozpierdzielał, rozjeżdżał, nie? Nie ma sensu. Niby dzisiaj niedziela, ale trzeba po prostu to zrobić, bo jutro kurier ma przyjechać, jutro do pracy idę, żona też do pracy, także nie będzie miał kto tego ogarnąć. Także trzeba po prostu jechać. O, lusterka poprzestawiane, poroz... Aj. Tak jest, jak dłuższą chwilę, dłuższą chwilę dziadek stoi, nieruszany. No, dwie paletki piękne stoją, dwie kabinki. Elegancko tego, profesjonalnie. Szybka wysyłka, szybko spakowana i dwa razy do dupy. Trzeba ostrożnie z tym jechać, bo to szkło, kurka wodna.
Czekajcie, no, wolne biegi sobie przełożę, żeby nie szarpać. E, stabilnie z tym stoi, tam jeszcze taśmą związałem to wszystko. Na wkręty przykręciłem do palety, także stabilnie stoi. No przydałaby się jakaś ładowareczka, co nie? Zawsze by było troszkę wygodniej ładowareczką jakąś taką nie za wielką, małą, nie? Ale weź teraz coś kup, jak to wszystko takie drogie, co nie? Kurde, ceny takie ładują na wszystko, że masakra. Zobaczcie, tu błoto straszne mam z tej strony, dlatego nie przejeżdżałem przez stodołę, bo zaraz bym to rozjeździł wszystko. Nie ma sensu. Dobra, weźmiemy sobie teraz troszkę tutaj, podjedziemy do przodu, to podciągniemy. Mówię, szkło to trzeba ostrożnie z tym pioruństwem. Dobra. Teraz możemy sobie śmialutko podjechać do tyłu. O. Teraz ostrożnie na szybę. No i dobra, możemy jechać.
No tutaj zaraz te palety poustawiam, poobsuwam sobie je. Nie jest to jakoś tam specjalnie ciężkie, z siedemdziesiąt kilo może to waży wszystko. Tu ją postawimy i tyle. No i dobra, tyle na dzisiaj. Dzięki śliczne za oglądanie.